Jessica, słuchaj, nie możesz mi tego teraz zrobić. Marian, to ty?
Możesz mnie już postawić. Dzięki.
Stworzyłem ostatnio niesamowity wynalazek.
Jak mogliście się zniżyć do takiego poziomu?
To będą najmniejsze rysunki świata.
Zygfryd, co ty tutaj robisz?
Jak możesz, ty potworze?
O hej, witajcie! Ostatnio w komentarzach pytaliście, kiedy na naszym kanale pojawią się moi bracia, Ziutek i Zygfryd. I wiecie co? Wystąpią w dzisiejszym odcinku. Ale najpierw poznacie mojego mini kuzyna Mariana. Oglądajcie do końca i dajcie łapiksy w górę. Hej!
Julia?
Tak?
Wiedziałem, że to ty, to ja, Marian, kuzyn Andrzeja.
A to ty! Rzeczywiście jesteście do siebie z Andrzejem bardzo podobni. Tylko Andrzej zawsze mówił, że jesteś jakiś taki malutki.
No bo właściwie jestem malutki.
Nie, no przecież jesteście dokładnie tego samego wzrostu.
Oj, mówisz tak przez grzeczność. Miło cię wreszcie zobaczyć.
Dłonie rzeczywiście masz malutkie.
Nie no, cały jestem malutki. O, pozwól, że podniosę.
O, dzięki.
Ja tego nie potrzebuję.
Czekaj, chcę coś sprawdzić. Potrzymasz? Dziwne, w moich dłoniach wydają się znacznie mniejsze.
No mówiłem ci, że jestem mały.
Marian, to ty?
Andrzej, kuzynie! Ale cię długo nie widziałem, stary.
Oj, kuzynie, chyba trochę urosłeś, co?
Ani odrobinkę. Możesz mnie już postawić. Jasne.
Pamiętasz Mariana z naszego ślubu?
No właśnie nie bardzo.
No jestem taki malutki, że można mnie przeoczyć.
No co ty nie pamiętasz Mariana? Był najlepszym tancerzem na naszym ślubie.
No nie przypominam sobie.
Zaraz, Marian, czy ty masz nowy samochód?
A?
Stary, fajna fura.
No właściwie nie taka nowa, ma 2 lata. Właściwie chcę ją sprzedać, chciałem kupić coś większego. Chcesz kupić?
Naprawdę? Mogę zobaczyć?
I co, podoba ci się?
Ekstra!
To co, chcesz kupić? Sprzedam ci w dobrej cenie, kuzynie.
Chyba trochę za mała.
No właściwie masz rację.
Słuchaj, może wpadniesz do nas wieczorem? Tak długo się nie widzieliśmy, że już zapomniałem o twoim istnieniu.
No właściwie mam dziś wolny wieczór. Wpadnę do was i opowiecie mi, co tam u Ziutka i Zygfryda.
No, jest naprawdę sporo do opowiadania.
Świetnie.
O kurczę, zaraz mam trening z aikido. Mój sensei nienawidzi, gdy się spóźniam.
Dobra, leć, ja odwiozę twój wózek.
O, dzięki. To do zobaczenia wieczorem.
Do zobaczenia.
Jesteście naprawdę super, dzięki.
Ale zaraz, dzisiaj mieliśmy się zobaczyć z moją mamą.
Oj, przestań, twoją mamę muszę widywać co weekend, a z kuzynem nie widziałem się już chyba od 10 lat.
No, właściwie masz rację. Słuchaj, z tym wózkiem jest coś nie tak. Wydawał się większy.
A? Słuchaj, przy Marianie wszystko wydaje się większe. Odprowadzę wózek i jedziemy.
Andrzej, otworzysz?
To pewnie Marian. Chodź, poczuj się jak u siebie.
O, witaj Marian, jak fajnie, że jesteś.
O, cześć kochana, mam kwiatki dla ciebie.
O, jaki wielki bukiecik. Wstawię go do wazonu albo do szklanki.
I rameczka na zdjęcia.
O, dzięki! Będzie na zdjęcie do paszportu.
Siadaj, rozgość się. To co, napijesz się czegoś? Może soku świeżo wyciskany?
Tak, poproszę. Oj, za dużo, za dużo. Dzięki.
Andrzej, pomożesz mi w kuchni?
Jasne. To w międzyczasie przywitaj się z dzieciakami.
Jasne, mam dla nich upominki. Halo, cześć kochana.
Wujek Marian?
Ale z ciebie duża dziewczynka.
Miło cię poznać, wujek.
Witaj, młoda damo. Słyszałem, że lubisz rysować. Mam tu dla ciebie upominek.
Prezencik?
Aha, to jest szkicownik dla młodych artystów.
Uwielbiam rysować, dzięki wujku.
Proszę.
To będą najmniejsze rysunki świata.
To nie wszystko, mam tu jeszcze dla ciebie przybory szkolne.
Dzięki, właśnie w szkole potrzebowałam długiej linijki. O, jednak nie jest taka długa.
Miłego rysowania, lecę jeszcze do twojego braciszka. Pa!
Dzięki, wujek.
Halo, halo, czy to ty jesteś Wiktor?
Tak, to ja.
Jestem wujek Marian, kuzyn twojego taty i słyszałem, że uwielbiasz grać w koszykówkę, czy to prawda?
Tak, bardzo lubię.
To świetnie się składa, mam tu coś dla ciebie. Patrz, jaka wielka piła.
Dzięki! Ona jest malutka.
Marian, chodź na ciasto!
Już lecę! Miłej zabawy, jeszcze sobie pogadamy. Kochane te wasze dzieciaki.
Proszę, częstuj się.
Oj, chyba nie powinienem.
Mówię ci, jest pycha, skosztuj.
No nie bądź taki, skuś się.
No dobra, tylko jeden. No dobra, opowiadaj, co tam u Ziutka, Zygfryda i innych twoich braci.
Nawet mi nie mów o Ziutku. Jakiś czas temu pojawił się tutaj znikąd i przez długi czas nie mógł się od nas odczepić.
Nie wspominając o tym, że wyciągnął od nas całkiem sporo kasy.
Ode mnie też chciał wyciągnąć pieniądze na rzekomo świetny wynalazek.
Co? Co znowu takiego wymyślił? Uff. Dzięki, Marian, że pozwoliłeś mi się tu zatrzymać przez kilka dni. Postanowiłem ci się odwdzięczyć.
Nie ma sprawy, stary. <laughs>
Stworzyłem ostatnio niesamowity wynalazek. Podzielę się z tobą zyskami i będziemy milionerami.
No co ty, co wymyśliłeś?
Tada!
Ale że co, chcesz produkować telefony?
To nie jest zwykły telefon, to smartfon posiadający prawdziwą świadomość.
To nic nowego, każdy telefon dzisiaj ma wirtualnego asystenta. Sztuczna inteligencja jest wszędzie.
To coś zupełnie innego. Poznaj Jessica. Jessica, przywitaj się z Marianem. Jest trochę nieśmiała. Jessica, powiedz, jaki fajny film leci dziś w kinach.
Wiesz co, nie wydaje mi się, żeby ten telefon był nieśmiały. On chyba po prostu nie jest świadomy. To jakiś żart?
Nie, nie, nie. Jessica, dobra, nie rób mi wstydu, pokaż mu, co potrafisz.
Co? Ja mam nie robić ci wstydu? To ty ciągle robisz mi wstyd. Chwalisz się mną przed kolegami i traktujesz mnie jak przedmiot.
Jessica, ale ty przecież jesteś przedmiotem.
Jak możesz, ty potworze?
Daj nam chwilkę, dobrze? Jessica, słuchaj, nie możesz mi tego teraz zrobić. Mój kuzyn ma powiązania. Dzięki niemu możesz stać się sławna.
Wiem, że używasz też innych telefonów.
No co ty, nigdy w życiu jesteś jedyna.
Co to? Wiedziałam, już nigdy się do ciebie nie odezwę.
No dobra, słuchaj, jeśli nie chcesz gadać ze mną, to nic. Ale pogadaj chociaż z Marianem, to dla mnie bardzo ważne.
Cześć, Jessica. Halo? Ziutek, nie wiem, co kombinujesz, ale nie zainwestuję ani grosza w zepsuty telefon. Idę stąd.
No co ty, stary? Zobaczysz, to działa. Potrzebuję tylko, żebyś zainwestował jakieś 100 000 dolarów. Będziemy milionerami. Cały Ziutek.
No powiem wam, że aż się zdenerwowałem tą opowieścią. Może się jakoś wyluzujemy. Co powiecie na krótką partyjkę w pokera?
Wziąłeś ze sobą karty? <laughs> Pamiętam, jak kiedyś graliśmy w nie całymi tygodniami. Już nie grywam, to nie mój sport.
Szkoda. Pamiętam, jak z Ziutkiem też graliśmy. Już wtedy był z niego kombinator.
No ale z Ziutkiem przynajmniej da się normalnie pogadać, nie co z Zygfrydem.
Oj, tu masz rację, moja droga. Z Zygfrydem ciężko się dogadać. Właściwie widziałem się z nim jakiś czas temu i nieźle mnie załatwił. To była naprawdę niebezpieczna sytuacja.
Marian? To ty?
Witaj, Zygfryd, co ty tutaj robisz? Tak długo cię nie widziałem.
Miałem się tu spotkać z koleżanką. Prosiła mnie, żebym pomógł jej w napisaniu raportu.
Co? Tutaj, w środku lasu?
Tak, czekam już na nią od 3 godzin.
Jesteś pewien, że mieliście spotkać się w lesie, żeby napisać raport?
Tak, powiedziała bardzo dokładnie, że jest z tym raportem w lesie.
Wiesz co, chyba nie do końca jej o to chodziło. A no tak, ty wszystko bierzesz tak dosłownie. Czujecie? Myślał, że ma spotkanie biznesowe w lesie.
No to podobne do niego.
<laughs> Zabawne, ale co w tym niebezpiecznego?
Zygfryd, wiesz co? Zawsze zastanawiałem się, czy masz dziewczynę.
Nie posiadam ludzi na własność. Wiesz co, ja też zawsze chciałem ciebie o coś zapytać.
Strzelaj!
Co ty robisz? No przecież sam mi kazałeś.
Uuu, to musiało boleć.
No, przez tydzień nie chciała mi zejść opuchlizna.
Niemożliwe.
Niesamowite, Andrzej, że w twojej całej rodzinie jedynie ty jesteś normalny. No powinniśmy się częściej spotykać, słuchajcie, świetni z was ludzie. Naprawdę genialnie się czuję w waszym towarzystwie. Tak w ogóle co prawiacie na co dzień? Jakie macie hobby czy coś?
A wiesz, od roku prowadzimy kanał na YouTubie.
Mhm.
Że co?
Aha, ludziom się nawet podoba, zdobyliśmy nawet srebrny znaczek.
Zaraz, zaraz. Czy ja dobrze słyszałem, jesteście youtuberami?
No tak, co w tym złego?
<laughs> Jak mogliście się zniżyć do takiego poziomu? Przypomniało mi się właśnie, że mam coś ważniejszego do roboty.
Marian, o co ci chodzi? To tylko takie hobby po pracy.
Pewnie tą wizytę też nagrywaliście, co? No coś podobnego. A miałem was za poważnych ludzi. YouTuberzy! Jak można robić z siebie pajaca przed kamerami?
Wiesz co, w sumie to ma rację. Trochę bez sensu ten dzisiejszy odcinek.
No, następnym razem musimy wymyślić coś lepszego.
Mhm.
Ale jeśli podobał wam się ten odcinek, zostawcie 20 000 łapek w górę, suby i widzimy się w następnym odcinku.
Napiszcie też w komentarzach, czy lubicie takie zwariowane filmy.
Trzymajcie się, cześć!
Pa!